Zazwyczaj mój smutek ma czarne oczy, śnieżną białą skórę. Innym razem te oczy są niebieskie, zielone, piwne, rozmarzone, rozżarzone. Mój smutek przychodzi nocą, ma ciemną skórę i wtedy oczy świecące, ma usta zmysłowe, gorejące i parzące. To ty w innej odsłonie. Ale możliwe, że to właśnie moja śmierć przychodzi. Oddać ostatnią posługę. Zna swój fach doskonale. Dziękuję ci, moja śmierci, za usługę. Tylko jeszcze pocałuj mnie czule.